Rowery elektryczne, silnik centralny czy w kole, który lepszy? Rowery elektryczne stały się coraz bardziej popularne w ostatnich latach, stając się atrakcyjną alternatywą dla tradycyjnych rowerów. Jednym z kluczowych wyborów, z jakim spotykają się potencjalni użytkownicy rowerów elektrycznych, jest decyzja dotycząca rodzaju silnika. Czy wybrać silnik centralny czy napęd w kole? W tym artykule przeprowadzimy dogłębną analizę obu tych rozwiązań, aby pomóc Ci podjąć najlepszą decyzję przy zakupie roweru elektrycznego. Silnik centralny, serce roweru elektrycznego. Zalety silnika centralnego. Silnik centralny jest zamontowany w centralnej części ramy roweru, zazwyczaj w okolicach korby. Jest to najczęstszy rodzaj silnika stosowany w rowerach elektrycznych, i to nie bez powodu. Oto kilka głównych zalet silnika centralnego. Niski środek ciężkości. Silnik centralny jest umieszczony blisko masy ciała rowerzysty, co sprawia, że rower jest stabilniejszy i łatwiejszy w prowadzeniu, zwłaszcza na trudnym terenie. Efektywność. Silnik centralny wykorzystuje przeniesienie napędu na łańcuchu, co pozwala na bardziej efektywne wykorzystanie energii i osiągnięcie większych prędkości. Lepsza kontrola mocy. Silnik centralny jest zazwyczaj wyposażony w czujniki kadencji i momentu obrotowego, co pozwala na dostosowanie wsparcia elektrycznego do tempa jazdy i intensywności pedałowania. Długotrwałe baterie. Rowery z silnikiem centralnym często oferują większą pojemność baterii, co pozwala na dłuższe przejażdżki bez konieczności ładowania. Wszechstronność terenowa. Silnik centralny doskonale sprawdza się zarówno na płaskim terenie, jak i podczas jazdy po górzystym terenie, co czyni go popularnym wyborem dla rowerzystów szukających wszechstronności. Cicha praca. Silnik centralny jest znacznie cichszy niż w kole, co pozwala na cichą i niezakłóconą jazdę. Wady silnika centralnego. Oczywiście, silnik centralny ma także swoje wady, które warto wziąć pod uwagę. Większa waga. Silnik centralny i związane z nim komponenty, takie jak bateria, są zazwyczaj cięższe niż koło napędowe, co może wpływać na ogólną wagę roweru. Skomplikowana konserwacja. Naprawa i konserwacja roweru z silnikiem centralnym może być bardziej skomplikowana i kosztowna niż w przypadku roweru z napędem w kole. Szybsze zużycie napędu. Silnik centralny działa bezpośrednio na łańcuch roweru, co znacznie skraca żywotność całego napędu. Wysoka cena. Rowery elektryczne z silnikiem centralnym są zazwyczaj droższe niż modele z napędem w kole. Napęd w kole. Prostota i wygoda. Zalety napędu w kole. Napęd w kole, zwany także napędem hub, to drugi popularny rodzaj silnika stosowany w rowerach elektrycznych. Jest on zamontowany w piaście przedniego lub tylnego koła. Oto kilka zalet tego rozwiązania. Prostota. Napęd w kole jest prostszy w konstrukcji niż silnik centralny, co może ułatwić konserwację i naprawy. Lekkość. Silnik w kole jest lżejszy niż silnik centralny, co może wpłynąć na ogólną wagę roweru. Mniej kosztowny. Rowery z napędem w kole zazwyczaj są tańsze niż modele z silnikiem centralnym. Wady napędu w kole. Jednak napęd w kole ma także swoje wady. Przesunięty środek ciężkości. Silnik w kole może przesunąć środek ciężkości roweru, co może wpłynąć na jego stabilność, szczególnie na trudniejszym terenie. Mniej efektywny. Napęd w kole nie jest tak efektywny jak silnik centralny, co może skutkować krótszym zasięgiem na jednym ładowaniu baterii. Mniej kontroli nad mocą. Napęd w kole nie oferuje takiej kontroli nad mocą jak silnik centralny, co może być problematyczne podczas jazdy w różnych warunkach. Sprawdź także, jaki zasięg ma rower elektryczny, ile można przejechać. Głośna praca. Niektóre silniki w kole są znacznie głośniejsze niż silniki centralne, co może przeszkadzać bardziej wrażliwym użytkownikom. Jaki silnik kupić? Który lepszy? Ostateczny wybór pomiędzy silnikiem centralnym a napędem w kole zależy od Twoich indywidualnych preferencji i potrzeb. Oto kilka pytań, które warto sobie zadać. Gdzie planujesz jeździć? Jeśli zamierzasz głównie jeździć po górzystym terenie, silnik centralny może być lepszym wyborem ze względu na większą moc i kontrolę. Czy zależy Ci na prostocie obsługi i konserwacji? Jeśli nie jesteś zbyt zainteresowany skomplikowaną konserwacją, napęd w kole może być bardziej odpowiedni. Jaki masz budżet? Silniki centralne są często droższe niż napędy w kole, więc warto zastanowić się, ile jesteś gotów zainwestować. Czy ważna jest dla Ciebie stabilność i wygoda jazdy? Jeśli zależy Ci na stabilności i wygodzie, silnik centralny może być lepszym rozwiązaniem. Ile kilometrów planujesz pokonywać na jednym ładowaniu? Jeśli zależy Ci na długim zasięgu, warto rozważyć rower z silnikiem centralnym i większą baterią. Podsumowując, zarówno silnik centralny, jak i napęd w kole mają swoje zalety i wady. Wybór zależy od Twoich indywidualnych preferencji i potrzeb. Przed zakupem zalecamy przetestowanie różnych modeli i konsultacje z ekspertami, aby wybrać rower elektryczny, który najlepiej spełni Twoje oczekiwania. Pamiętaj również o kwestiach związanych z bezpieczeństwem i przestrzeganiu przepisów ruchu drogowego podczas korzystania z roweru elektrycznego. Witajcie, miłośnicy dwóch kółek. Dzisiaj bierzemy pod lupę prawdziwego tytana wśród rowerów elektrycznych, Ecobike Expedition Midnight Black S U V. Czy to możliwe, że jeden rower może zderzyć światy wygody miejskiej z nieokiełznanymi terenowymi możliwościami? Czy trzydzieści Ah w baterii to prawdziwy game changer? Przygotujcie się na jazdę pełną emocji i humoru, bo wchodzimy na pełne obroty. W świecie rowerów gravelowych, Merida Silex dwieście wyłania się jako jedna z najbardziej interesujących propozycji dla amatorów i średnio zaawansowanych miłośników dwóch kółek. Ale czy ten model naprawdę spełnia oczekiwania? Postanowiłem to sprawdzić. Współczesna mobilność stale ewoluuje, a jednym z najciekawszych wyników tej ewolucji są rowery elektryczne. Rozwiązują one wiele problemów związanych z ruchem miejskim i oferują nowy wymiar przyjemności z jazdy. Wśród czołowych producentów rowerów elektrycznych wyróżnia się marka Cross, która dzięki swojej innowacyjności i jakości zdobyła zaufanie licznych entuzjastów rowerowej przygody. W tym artykule przyjrzymy się bliżej fenomenowi rowerów elektrycznych Cross, ich cechom charakterystycznym oraz korzyściom, jakie oferują użytkownikom.